No więc zdejmujemy taśmy maskujące, a to zwiastuje, że nadchodzi koniec. Już jest pomalowane, już jest światełko, wszystko już zaczyna działać. To już elektryka gotowa. Wszystko już jest pociągnięte, podłączone. Dzisiaj mam zamiar pościągać wszystkie taśmy. Kaloryfery prawie pomalowane. Tam jeszcze trzeba w te ich zakamarki pozaglądać. To pierońsko nieprzyjemne. No ale cóż. Umyć szyby. No i kładziemy podłogę. Już panele kupione leżą. I jak będzie podłoga, to właściwie byłby finisz. Tutaj ściana wystawiennicza, o której mówiłem kilkakrotnie, już właściwie czeka. Specjalnie jest zostawiona taka faktura płyty paździerzowej. Ona jest szorstka taka przemysłowa. No, ludzie odsłaniają cegłę, ja odsłoniłem płytę paździerzową, więc każdy ma swoje fanaberie. Tutaj już jest, patrzcie Państwo, przepiękny wieszak, zrobiony już przeze mnie. Jest bardzo ciekawą historią, bo to jest deska, którą ja odnalazłem w piwnicy mojej, którą ojciec tam zostawił. No już nie żyjący w tamtych czasach bardzo dużo. I ona stała taka zakurzona, byle jaka. No nie wyrzucałem deska, co komu przeszkadza deska. No i jak kupiłem heblarkę taką ręczną, no to postanowiłem ją wypróbować i złapałem tę deskę. Przeszlifowałem ją i patrzę, jaka ona jest piękna. I to taka deska po moim ojcu, fajne. I leżała, słuchajcie, no nie wiem, ze 6 lat, kurczę, taka przeszlifowana już. I jak tu się sprowadziłem, to pomyślałem, zrobię z niej wieszak. No i mam wieszaczek. Tutaj jest łyżka do butów. Tu są klucze wszelkiego typu. To jest celowo właśnie na klucze, ponieważ jeszcze latarka będzie widzieć. No a tutaj tam wieszaki na ubrania. To jest oczywiście wieszak na kapelusze, ponieważ ja jestem kapelusznik. No, tu już kuchnia powoli zaczyna żyć. Już jest dobrze. Już mamy, proszę uprzejmie, już mamy.
Już mamy dzwonek. O, tutaj sobie wisi. I jeszcze świeci, jak się coś tak jest. Zaraz będę ściągał te taśmy. Tamto, no sporo tego jest, więc to jest na parę chwil roboty. No i niebawem chyba się już zobaczymy w jakiejś lepszej odsłonie. Trwało to, miało trwać 3 miesiące, trwało 7. No patrzcie, tutaj już jest ściany ładnie pomalowane. Już jest wszystko cacy. Tam jeszcze tylko ta rurę trzeba domalować, bo ona mi rdzewieje. No tak po prostu jest, że te rury, jak się maluje wodną farbą, a teraz wszystkie farby są wodne, no to one rdzewieją. No więc niebawem widzimy się już w innej odsłonie. Jak widzicie, wszystko już jest cacy. Do zobaczenia w lepszych czasach.